Misja Nowa Ziemia. Pomagamy w dotarciu do prawdy, mówiąc o rzeczach najważniejszych.
100 km nad Ziemią. Granica wielkiego oszustwa. Według przekazów cywilizacji taygetańskiej z Plejad, publikowanych na stronie swaruu.org, między innymi przez Mari Swa, przestrzeń kosmiczna wokół Ziemi jest pod ścisłą kontrolą. Twierdzą oni, że ludzkość żyje wewnątrz sztucznie utrzymywanej bańki Matrix 3D z nałożonymi hologramami i barierami energetycznymi. Powyżej wysokości około 100 km, umownej granicy kosmosu, rozciąga się strefa, która jest nieosiągalna dla ziemskich statków kosmicznych. Wszystko, co tam widzimy lub czego się spodziewamy, jest starannie zaprojektowaną iluzją kontrolowaną przez tak zwaną kabałę, ziemskie elity współpracujące z pozaziemskimi siłami. Dalej przedstawiamy szczegółowe informacje z przekazów Taygetan na ten temat. 100 km granica nie do przekroczenia dla ziemskich statków. Dla porównania, 100 km to odległość z Warszawy do Radomia. Samoloty pasażerskie latają zwykle na wysokości od 10 do 12 km nad ziemią. Taygetanie utrzymują, że żaden pojazd kosmiczny zbudowany na Ziemi nie może swobodnie przekroczyć wysokości około 100 km, czyli umownej granicy atmosfery i kosmosu, tak zwanej linii Karmana. Innymi słowy, ludzkość jest faktycznie uwięziona na swojej planecie. Wszystkie loty kosmiczne powyżej tej wysokości są ściśle nadzorowane lub wręcz pozorowane. Według tych przekazów agencje kosmiczne NASA i inne nigdy naprawdę nie wysłały ludzi poza tę barierę. Na przykład loty na Księżyc miały być mistyfikacją. Taygetanie twierdzą, że NASA nie dotarła na Księżyc, a program Apollo został zaprezentowany ludzkości jedynie jako część iluzji. Rzekome zdjęcia Ziemi z odległego kosmosu czy z powierzchni Księżyca zostały wykonane w studiu lub są kompozycjami opracowanymi komputerowo.
Międzynarodowa Stacja Kosmiczna i satelity działają jedynie na niskiej orbicie okołoziemskiej, wewnątrz obszaru kontrolowanego przez Matrix. Wszystko, co miałoby operować dalej, np. sondy międzyplanetarne, w rzeczywistości nie opuszcza okolic Ziemi. Dane i obrazy z takich misji są rzekomo preparowane, aby utrzymać iluzję otwartego kosmosu przed opinią publiczną. Tak zwany sekretny program kosmiczny SSP, prowadzony przez globalną elitę, ma co prawda dysponować technologią antygrawitacyjną zdobytą w ukryciu, np. czarne projekty typu TR-3B, które rzeczywiście odbyły loty na Księżyc czy inne planety, jednak nawet te działania odbywają się z cichym przyzwoleniem lub pod kontrolą sił wyższych, Galaktycznej Federacji, i są trzymane w tajemnicy przed społeczeństwem. Oficjalnie przestrzeń powyżej 100 km pozostaje dla ludzkości zamknięta. W efekcie przeciętny człowiek żyje w przekonaniu, że ludzkość bada kosmos i wysyła misje daleko, podczas gdy tak naprawdę jesteśmy ograniczeni do klatki wokół Ziemi. Każda próba samodzielnego opuszczenia tej klatki przez rządy lub wojsko Ziemi spotkałyby się z interwencją sił nadzorujących. Taygetanie wskazują, że Galaktyczna Federacja ustanowiła kwarantannę wokół planety. Żadnemu ziemskiemu statkowi, ani też statkom wrogich Ziemi ras, np. niektórych reptilian, nie wolno przekroczyć granicy suborbitalnej. Gdyby któraś ze stron spróbowała to zrobić samowolnie, zostałaby natychmiast powstrzymana. Jej pojazdy mogłyby zostać unieruchomione lub zniszczone dla zachowania izolacji planety. Mechanizmy blokady kosmicznej, pola energetyczne i hologramy. Blokada Ziemi jest utrzymywana za pomocą zaawansowanych technologii, między innymi pola energetycznego wokół planety oraz projekcji holograficznych z Księżyca. Powyższa grafika ilustruje koncepcję sztucznego charakteru Księżyca, przypominającego Gwiazdę Śmierci oraz otaczającego Ziemię pierścienia stanowiącego barierę energetyczną. Taygetanie wyróżniają trzy główne warstwy tej blokady.
Energetyczna bariera Van Allena. Ziemię otacza torus energii znany ziemskiej nauce jako pasy Van Allena. Według Taygetan pasy Van Allena zostały sztucznie zmodyfikowane i pełnią rolę energetycznej klatki, która utrzymuje niższą częstotliwość naszej rzeczywistości 3D odseparowaną od wyższych poziomów 5D kosmosu. Jest to jakby niewidzialna powłoka wokół planety, szklana kula, ograniczająca możliwość wydostania się żywych istot poza ustalony obszar. Ziemia naturalnie dąży do przejścia w 5D, wyższą częstotliwość, ale bariera ta ją tłumi, utrzymując ludzkość w niższym, ograniczonym stanie świadomości. Holograficzna osłona nieba. Kluczową rolę odgrywa Księżyc, opisywany przez Taygetan jako starożytna, sztuczna stacja kosmiczna, dawna biosfera o metalicznej konstrukcji. Na jego powierzchni rozmieszczono tysiące projektorów holograficznych, które tworzą realistyczny obraz tego, co ludzie z Ziemi widzą na niebie. Przykładowo, sam wygląd Księżyca jest iluzją. Hologram wyświetla nam obraz szarej, pokrytej kraterami kuli, podczas gdy prawdziwy Księżyc jest gładką sferą technologiczną o ewidentnie sztucznym charakterze. Hologram ten ukrywa też wszystkie obiekty, które mogłyby zdradzić istnienie zaawansowanych struktur nad nami. Taygetanie odkryli, że projekcja z Księżyca rozciąga się na cały firmament. Obejmuje nie tylko tarczę Księżyca, ale również gwiazdy planety i ogólnie widok przestrzeni kosmicznej z Ziemi. Działa ona jak filtr, usuwa lub maskuje każdy obiekt, który mógłby zagrozić spójności sztucznej rzeczywistości Matrixa w postrzeganiu przez ludzi. Innymi słowy, jeśli jakiś duży statek kosmiczny znalazłby się na orbicie i normalnie byłby widoczny gołym okiem lub przez teleskop, hologram sprawi, że stanie się on niewidzialny albo zniknie w tle nieba. Kontrola częstotliwości i wpływ na umysły. Poza fizycznymi hologramami, blokada ma również wymiar mentalny. Księżyc nie tylko wyświetla obrazy, ale też emituje specyficzne częstotliwości elektromagnetyczne, które wpływają na ludzką świadomość.
Transmisje z Księżyca obniżają ogólną częstotliwość Ziemi i jej mieszkańców, utrzymując nas w stanie uśpienia i podporządkowania. Komputery sterujące na Księżycu są zaprogramowane tak, by odczytywać zbiorową świadomość ludzkości, nasze oczekiwania i wyobrażenia i na tej podstawie dynamicznie modyfikować hologram, a także subtelnie sterować myślami. Jest to opisane jako sztuczne narzucenie ograniczeń prawa przyciągania. Ludzie tworzą swoją rzeczywistość, ale tutaj ich kreatywność jest celowo kanalizowana i ograniczana przez wewnętrzną ingerencję. Działając w parze z ziemskimi metodami kontroli umysłu, media, edukacja, religia, system ten sprawia, że ludzie sami współtworzą więzienie, w którym żyją, nie zdając sobie z tego sprawy. Ten element Taygetanie nazywają sercem Matrixa. Bo technologia to jedno, ale to psychologiczna manipulacja populacją sprawia, że iluzja jest spójna i trudna do przełamania. Co oznacza ten system dla postrzegania rzeczywistości? Z perspektywy Taygetan wszystko, co istnieje poza Ziemią, jest naturalnie pięciowymiarowe i realne, ale my patrzymy na to przez zniekształcające szkło Matrixa. Jesteśmy jak ryby w akwarium. Widzimy świat zewnętrzny przez szybę, nie wiedząc, że zniekształca ona obraz. Możemy dostrzegać gwiazdy czy planety na niebie, lecz nie zobaczymy niczego, czego kontrolerzy Matrixa nie chcą nam pokazać. Prawdziwe obiekty kosmiczne i holograficzne projekcje mieszają się ze sobą, tworząc dla nas przekonujący obraz uniwersum. Gdyby na przykład tysiące statków kosmicznych krążyły nad Ziemią, a według Taygetan krążą, hologram zadba o to, by pozostały one niewidoczne lub niepozorne z punktu widzenia obserwatora na Ziemi. Iluzja przestrzeni kosmicznej i dezinformacja kabały. Kontrola ta sprawia, że ludzkość ma fałszywy obraz kosmosu. Taygetanie wskazują na szereg konsekwencji i celowych działań dezinformacyjnych związanych z utrzymaniem tej iluzji. Brak autentyczności zdjęć Ziemi z dalekiego kosmosu.
Wszystkie oficjalne fotografie całej Ziemi widzianej z kosmosu są kompozycjami graficznymi stworzonymi przez NASA lub inne agencje. Nie ma prawdziwych zdjęć planety z dużej odległości, ponieważ gdyby istniały, ujawniłyby setki obiektów na orbicie i nienaturalne elementy, np. prawdziwy wygląd Księżyca. Dlatego publikuje się wyłącznie obrazy przetworzone, z których usunięto wszelkie niepożądane szczegóły. Podobnie zdjęcia powierzchni innych planet czy widoki z teleskopów mogą być retuszowane lub generowane tak, by zgadzały się z oficjalną narracją i nie zdradziły istnienia obcych struktur. Maskarada Księżyca. Według Taygetan Księżyc jest w istocie ogromną sztuczną megastrukturą, lecz dzięki hologramom ludzie są przekonani, że to naturalny, jałowy satelita. Prawdziwa powierzchnia Księżyca jest gładka i pozbawiona kraterów, bo to metalowa kula. Jednak z Ziemi widzimy jedynie symulację skalistego globu. Nawet jeśli astronomowie amatorzy dostrzegają czasem anomalie, np. dziwną falę przemieszczającą się przez tarczę, interpretowaną jako odświeżenie hologramu, są one wyśmiewane lub ignorowane przez oficjalną naukę. Prawda o Księżycu jest zbyt szokująca dla większości, bo implikuje bezpośrednią ingerencję obcych w nasz świat. Dlatego utrzymuje się ludzi w niewiedzy, że Księżyc to tak naprawdę maskujący się statek kosmiczny. NASA jako narzędzie dezinformacji. Według przekazów NASA i inne agencje kosmiczne służą głównie do oszukiwania ludzkości co do prawdziwej natury kosmosu. Ich celem jest odwrócenie uwagi i ukrywanie faktu istnienia tajnego programu kosmicznego oraz pozaziemskiej obecności. Oficjalne programy stanowią fasadę. Rzeczywista zaawansowana technologia kosmiczna jest rozwijana w sekrecie, a to, co pokazuje się publicznie, jest opóźnione o dziesięciolecia lub celowo nieefektywne. Dzięki temu kabała, czyli elity, utrzymuje monopol na dostęp do przestrzeni kosmicznej i informacji o niej, nie dopuszczając do powszechnej wiedzy, że wokół Ziemi roi się od obcych statków.
Sterowanie narracjami spiskowymi. Co ciekawe, Taygetanie twierdzą, że pewne popularne teorie spiskowe zostały celowo zaprogramowane przez kabałę w ramach dezinformacji. Jako przykład podaję teorię płaskiej Ziemi. Według nich koncepcja płaskiej Ziemi jest kontrolowaną pułapką, ma zniechęcić dociekliwych do szukania prawdy o Matrixie. Osoby, które wyczuwają, że z oficjalnym obrazem rzeczywistości coś jest nie tak, mogą zboczyć na manowce płaskoziemskiej teorii, która ostatecznie została skompromitowana naukowo. W ten sposób każda dyskusja o ukrytej naturze Ziemi jest z góry ośmieszana, bo kojarzy się ją z absurdem płaskiej planety. Taygetanie podkreślają, że Ziemia jest kulą, ale otoczoną sztuczną iluzoryczną barierą. Mówienie o kopule nad płaską Ziemią jest celowym wypaczeniem. Prawdziwa energetyczno-holograficzna kopuła istnieje, lecz wokół kulistej Ziemi. Utrzymywanie niewiedzy ludzkości. Globalna elita dokłada starań, by społeczeństwo nie miało dowodów na istnienie innych cywilizacji. Fenomen UFO jest wyśmiewany lub zataja się dowody. Na przykład dowody fotograficzne z misji kosmicznych są utajniane. Jeśli na niebie pojawia się wiele niezidentyfikowanych obiektów, media znajdują racjonalne wytłumaczenia: balony, drony, zjawiska atmosferyczne. W kulturze popularnej obcy i statki kosmiczne przedstawiane są wprawdzie w filmach czy książkach science fiction, ale zawsze jako fikcja. To programowanie podprogowe, które sprawia, że nawet gdy ktoś zobaczy coś niezwykłego na niebie, wątpi w siebie. Nikt nie podejrzewa, że nad naszymi głowami toczy się intensywny ruch kosmiczny, bo skutecznie utworzono iluzję, iż gdyby obcy istnieli, na pewno byśmy ich widzieli. Tymczasem, jak mówią Taygetanie, nie widzimy ich właśnie dlatego, że istnieje zaawansowany system ukrywania ich obecności. Statki kosmiczne wokół Ziemi, skala i charakterystyka. Według Mari Swa i innych członków załogi taygetańskiej przestrzeń wokół Ziemi jest dosłownie zatłoczona od obiektów kosmicznych, należących głównie do rozmaitych ras zrzeszonych z Galaktyczną Federacją.
Pada nawet konkretna liczba. Obecnie około 977 dużych statków matek o długości ponad 1 kilometra stacjonuje na orbicie Ziemi na różnych wysokościach, a do tego niezliczone mniejsze pojazdy, w sumie dziesiątki tysięcy, które nieustannie przelatują i odlatują. Statki przemieszczają się regularnie, więc ich liczba się zmienia. 977 to średnia wartość w danym okresie. Utrzymywane są na różnych orbitach, tak aby uniknąć kolizji ze sobą i z nielicznymi ziemskimi satelitami. Można wyobrazić to sobie jako wiele pasów ruchu wokół planety. Własność i typy statków. Wszystkie te pojazdy należą do wielu różnych cywilizacji pozaziemskich. Wiele z nich to rasy dobrze znane Taygetanom, chociażby ich sojusznicy z Plejadiańskiej Federacji. Ale są też takie, których tożsamości nie sposób potwierdzić. Każdy statek posiada transponder z kodem identyfikacyjnym rasy planety, jednak Taygetanie zauważyli, że niektóre statki nadają fałszywe sygnały, na przykład podszywając się pod inne, dalekie rasy. To rodzi podejrzenia, że pewne niepożądane gatunki mogą ukrywać swoją obecność na orbicie Ziemi. Ogólnie jednak przyjmuje się, że większość tej floty to jednostki należące do członków Federacji Galaktycznej, czyli cywilizacji pozytywnie nastawionych, działających w ramach ustalonych zasad. Cele obecności tych statków. Dominującym powodem, dla którego tak wiele ras trzyma swoje statki w pobliżu Ziemi, jest troska o Ziemię i jej mieszkańców w okresie przełomu. Taygetanie wyjaśniają, że Ziemia ma ogromne znaczenie duchowe i strategiczne. Na naszej planecie inkarnowały się tysiące, a nawet miliony istot pozaziemskich jako ludzie. Te tak zwane nasiona gwiezdne pochodzą z różnych cywilizacji, federacji i wcieliły się tu, aby pomóc podnieść zbiorową świadomość ludzkości od środka. Ich macierzyste cywilizacje obserwują swoich ludzi i dbają o nich, przebywając właśnie na orbitach wokółziemskich. Statki te pełnią więc często rolę opiekunów, monitorują, chronią, np. przed zagrożeniami energetycznymi czy ingerencją w astralu oraz zapewniają wsparcie swoim inkarnowanym przedstawicielom.
Poza tym Ziemia jest areną szerszego konfliktu i eksperymentu. Trwa tu zmaganie między siłami kontrolującymi Matrix, kabałą i wspierającymi ją regresywnymi obcymi, a siłami pragnącymi wyzwolić ludzkość i umożliwić jej ewolucję. Galaktyczna Federacja utrzymuje znaczną obecność, aby nadzorować tę sytuację, pilnować, by negatywne siły, np. agresywne rasy z Oriona czy Draco, nie przekroczyły pewnych ustalonych granic. W orbitujących statkach znajdują się delegaci i armie wielu pozytywnych ras, gotowe reagować na nadużycia, ale działające ostrożnie, by nie złamać zasad nieingerencji. Taygetańska załoga, w tym Mari Swaruu, przebywa na jednym z takich statków matek, z którego prowadzi obserwacje. Ich okręt flagowy nosi nazwę Sadikleja i jest bazą operacyjną z setkami Taygetan na pokładzie, krążącą w pobliżu Ziemi. Warto podkreślić, że nad Ziemią panuje duży ruch. Codziennie jedne statki odlatują, inne przylatują. Część z nich to rotacyjne zmiany załóg czy wymiana jednostek międzygwiezdnych. Inne to małe wahadłowce kursujące na przykład na powierzchnię Ziemi lub na Księżyc, który, będąc bazą techniczną, też jest odwiedzany przez niektóre ekipy. Ruch ten jest jednak ściśle koordynowany przez system kontroli lotów Federacji, tak aby utrzymać go w ukryciu i w porządku. Rola Federacji i interakcje z ludzkością. Mimo tak imponującej obecności kosmicznej, bezpośrednia interakcja tych istot z całą ludzkością jest bardzo ograniczona. Galaktyczna Federacja kieruje się tu zasadą nieingerencji. Młoda cywilizacja musi sama osiągnąć dojrzałość, a otwarte ujawnienie się obcych mogłoby zaburzyć naturalny rozwój społeczny. Dlatego statki na orbicie działają z ukrycia. Ich załogi obserwują wydarzenia na Ziemi i czasem subtelnie wpływają na bieg spraw, lecz unikają jawnego kontaktu z ludźmi. Interwencje mają zwykle formę niematerialną, na przykład telepatycznego kontaktu z wybranymi ludźmi, natchnienia ideami, ochrony energetycznej lub zapobiegania największym katastrofom. Mówi się, że nie dopuścili oni na przykład do nuklearnej zagłady podczas zimnej wojny.
Kontakt z jednostkami. Pewne osoby na Ziemi, często właśnie Starseed, nawiązują kontakt z istotami z tych statków poprzez channeling, sny, a nawet fizyczne spotkania w ograniczonym gronie. Przekazy przekazywane przez kanały takie jak Cosmic Agency są przykładem takiej komunikacji. Jednak to wszystko odbywa się oddolnie poza Taygetanami. Kontakt z nielicznymi ludźmi. Pewne osoby na Ziemi, często właśnie Starseed, nawiązują ograniczony kontakt z istotami z tych statków poprzez channeling, telepatię, a czasem bezpośrednie spotkania w tajemnicy. To właśnie tą drogą przekazy Taygetan, jak te publikowane na swaruu.org, trafiają do nas. Dzieje się to jednak poza wiedzą reszty ludzkości. Ukryte działania wrogich grup. Nie wszystkie istoty wokół Ziemi mają przyjazne zamiary. Taygetanie ujawniają, że negatywne rasy także operują w pobliżu Ziemi. Przykładem są Orionidzi, szare istoty z Oriona. Mają oni zezwolenie Federacji, jawnie lub milcząco, na przebywanie w okolicach Ziemi. Czasem podszywają się pod inne gatunki. Działalność Orionidów obejmuje m.in. eksperymenty na ludziach, uprowadzenia czy wspieranie ziemskiej kabały w utrzymaniu kontroli. Z drugiej strony są reptilianie, Draco. Ci według Federacji zostali uziemieni na Ziemi i nie wolno im opuszczać planety. Od dziesiątek lat Federacja przechwytuje lub niszczy statki reptilian, jeśli próbują uciec poza atmosferę. Pozwala im się co najwyżej poruszać wewnątrz atmosfery, na przykład ich antygrawitacyjne pojazdy w przestrzeni powietrznej. Ale powyżej granicy kosmosu absolutny zakaz. Reptiliańskie grupy ukryły się głęboko pod ziemią, w bazach Dumb i tam współpracują z ludzką elitą. Używają też technologii portalowych do podróży na inne planety lub księżyce, omijając tradycyjną przestrzeń kosmiczną. To dzięki temu kabała może utrzymywać pewne kontakty i handel z innymi światami mimo blokady. Wszystko to sprawia, że Ziemia jest areną zakulisowej rywalizacji. Z jednej strony floty Federacji i ras pozytywnych strzegą kwarantanny i pilnują, by ludzkości nie stała się krzywda większa niż ta, którą sama nieświadomie pozwala.
Z drugiej, siły regresywne próbują wykorzystać odizolowanie Ziemi do własnych celów, manipulując rządami i społeczeństwem. Ludzie natomiast znajdują się w środku, nieświadomi skali wydarzeń. Taygetanie opisują Ziemię jako planetę w kwarantannie, gdzie prawdziwy kosmos jest od nas zasłonięty, jednak jednocześnie podkreślają, że prawda stopniowo wychodzi na jaw. Coraz więcej osób zaczyna kwestionować oficjalną wersję rzeczywistości, co jest pierwszym krokiem do przełamania Matrixa. Podsumowując, w przekazie Taygetan Ziemia jawi się jako więzienna kula, otoczona sztucznymi barierami i iluzjami. Powyżej 100 km nad naszymi głowami rozciąga się zręcznie utrzymywany holograficzny teatr, ukrywający prawdę, że nie jesteśmy sami we wszechświecie, a wręcz przeciwnie, nad Ziemią czuwa ogromna kosmiczna społeczność. Statki kosmiczne dziesiątek ras patrolują orbitę, podczas gdy ludzkość żyje w iluzji pustej, zimnej przestrzeni. Kabała ziemska wraz z pewnymi frakcjami Federacji utrzymuje tę iluzję, aby ludzkość pozostała pod kontrolą i nieświadoma swojej sytuacji. Taygetanie jednak dzielą się tą wiedzą, licząc na przebudzenie, bo kiedy dostatecznie wiele osób pojmie istnienie blokady, Matrix może zacząć tracić moc. Wtedy być może granica 100 km przestanie być dla nas sufitem nie do przebicia, a ludzkość dołączy do galaktycznej społeczności jako wolna, świadoma cywilizacja.